Siemano ludzie, to ja dzisiaj na filmiku chciałem wam powiedzieć kilka informacji, co będzie się działo na kanale. Tak wiem, co, często, właśnie niedawno był, ale teraz chciałem wam też powiedzieć, że teraz będzie taki teraz mniej więcej nie będzie żadnych filmików. Niestety, po prostu chwilowo nie ma czasu, wyjeżdżam, weekend majowy i o to chodzi. No, ale na pewno obiecuję wam, że jakoś za już mniej więcej jakoś w następnym, jakoś, no nie wiem, za jakiś tydzień, dwa, no za niecały tydzień, na pewno odpalę to z grubej rury, szybko to nadrobię. Chciałem wam powiedzieć, że jeszcze sobie zamówię przyświeckę ze sklepu Go Hobby, kupię sobie puszkę z naklejkami, multipaka i kulę z Tesco, wszystko. Na tym filmiku to wszystko. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania, bo to naprawdę mnie zachęca. Ogólnie na tym filmiku to wszystko. Pa, cześć.